Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Chciałam Wam pokazać Las Vegas, ale niestety jest to niemożliwe, gdyż kiedy tam zajechałam na parking, który zawsze był dostępny dla kierowców ciężarówek pod jednym z hoteli, okazało się, że parking jest zamknięty, w ogóle wjazd na parking jest zamknięty, nie było nawet jak tam wjechać. No i to samo tyczy się całego miasta. Las Vegas w tym momencie jest wymarłym miastem, niestety nie mogłam wam tego pokazać. No więc odjechaliśmy od Las Vegas teraz 40 mil. Jesteśmy przy autostradzie I-15 w miejscu, które nazywa się Primm. I jesteśmy na takiej dużej stacji benzynowej, co mieliście przed chwilą okazję zobaczyć, jak tutaj wjeżdżałam, przy której jest hotel i kasyno, prawdopodobnie też zamknięte. No stacja benzynowa jest otwarta, więc pójdziemy do środka zobaczyć. No jakbyście chcieli zobaczyć, jak wygląda Las Vegas nocą, jak wyglądało przynajmniej nocą Las Vegas jeszcze przed tym wszystkim, no to odsyłam do naszych wcześniejszych filmów, kiedy to w styczniu z Magdą byliśmy właśnie w Las Vegas. Tam nagraliśmy dla Was dwa takie krótkie filmiki. Tylko teraz tak się zastanawiam, bo skoro wszystkie kasyna w Nevadzie są zamknięte, bo tutaj musicie wiedzieć, że każda stacja benzynowa w Nevadzie ma swoje kasyno i właśnie dużo kierowców ciężarówek w weekendy, kiedy ma 34 godziny off duty, musi zrobić przerwę tygodniową, no to spędza wszystkie swoje wypłaty. I teraz się tak zastanawiam, jak ci wszyscy truckerzy teraz żyją bez tych maszyn. No dobra, no to co, bez zbędnego przedłużania i bezsensownego gadania ruszamy do środka, zobaczymy, co tam się dzieje albo
Shower guest. Your shower is now ready.
No więc jak widzicie, cała Nevada dalej zamknięta. Polska już się powoli otwiera, a USA dalej w czarnej. Nie wiem, co to dalej będzie, się okaże. Illinois podobno już mają otworzyć pod koniec maja. Ale burmistrz Chicago zapowiedziała, że Chicago nie otworzy aż do końca czerwca prawdopodobnie. W Chicago w tym momencie nawet nie można iść nad jezioro do parku pospacerować. Policja stoi, pilnuje, żeby nikt tam nie przechodził. Więc nie wiem, jak ci ludzie teraz tam żyją w tych blokowiskach i nawet nie mogą wyjść na kawałek trawy. Bo w Chicago między budynkami zapomnij, że spotkasz chociaż kawałek trawy. Tam jest wszędzie sam beton. Tak więc nic nie poradzę, trzeba wsiadać w ciężarówkę i ruszać dalej. Do celu pozostało mi jakieś 350 mil, ale dzisiaj już nie dam rady dojechać. Bo w Kalifornii ograniczenie prędkości dla ciężarówek jest takie same jak w Europie, czyli 90 km na godzinę. Tam co widzicie te góry w oddali, jeśli będziemy pod to podjeżdżać, to też nas spowolni. Prawdopodobnie maksymalna prędkość, z jaką będziemy w stanie pod to podjechać, to będzie 40 km na godzinę. Szybciej nie da rady z pełnym ładunkiem.
Więc tak, ruszam dalej, bo nie ma co tu więcej czasu marnować. Jak widzicie, wszystko zamknięte. Miałam taką cichą nadzieję, że na tym kółeczku do Kalifornii uda mi się pokazać wam parę ciekawych miejsc. No ale jak widać, plany planami, a rzeczywistość to zupełnie co innego. Niestety nie udało mi się pokazać wam Las Vegas. No ale trudno, może następnym razem się uda. Pod jednym z filmików jeden z naszych widzów spytał się w komentarzu, czy planujemy taki odcinek Q&A, czyli pytanie i odpowiedź. Więc możemy zrobić taki odcinek, nie ma problemu. Jakbyście mieli jakieś pytania, jesteście czegoś ciekawi, coś byście chcieli się dowiedzieć, no to piszcie w komentarzach, a my postaramy się w najbliższym czasie skręcić taki odcinek i odpowiedzieć na wszystkie wasze pytania. Więc tyle z trasy do Kalifornii i trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnym filmie.